Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kocur, a to kolejny odcinek Horizon Zero Dawn, rozszerzenia Mroźne Ostępy, Mroźna Dzicz, Frozen Wilds. W związku z tym mamy, moi drodzy, dostać się tutaj, do Ryczącej Góry. Także wydostaniemy się z wioski i wsiądziemy na naszego konia, a tu jest jeszcze do oddania jeden itemek, że oddajmy go zanim
O Seramowie i ich śmieszne poglądy na temat.
jak się schodziło. Schodziło się inaczej, jakoś tak bokiem, nie? O, tu jeszcze coś jest po drodze. Tu mamy do oddania temu gościowi tą szynę z tej, którą wydobyliśmy z tego samolotu. Cześć.
Czy to właśnie...
Szamańskich sekretów nie mówi się głośno.
Ale nie piłeś tego oleju z maszyn.
Czy to miałam znaleźć?
Na tym przymocujesz to. Dobrze, później znajdziesz więcej.
Dlaczego mi pomagasz?
Niebieskie światło blednie, pieśń maszyn się kończy. A co w tym czasie robi konklawę? Siedzą, to obserwują.
Pomocnik.
Wystarczy. Musimy walczyć, a ty? Ty jesteś waleczna. Mamy wspólny cel.
Nie jestem taka pewna, bo nawet nie wiem, jaki to cel. Ale dziękuję.
No dziękuję.
Dziękuj mi, tylko działaj.
Teraz mogę modyfikować swoją włócznię.
No dobra.
Brzmi nieźle.
No właśnie.
Mogę zacząć ulepszać.
Czyli dopiero tutaj możemy zrobić modyfikację włóczni.
Niebieskie światło to nasze zadanie.
Super, ale możemy je modyfikować, czyli wytwarzanie, włócznia. Super. I mamy modyfikację do włóczni i mamy ich parę. Co my tu mamy? Siła włóczni plus 16 i plus 17, czyli 30%. Także super, czemu nie? To się na pewno przyda. Przy czym to chyba nie tą włócznię zmodyfikowałem, co miałem zmodyfikować. Sprawdzę tylko. A nie, to ta moja włócznia taka jest teraz zmodyfikowana. Ma jakieś się na niej świecą rzeczy. Sprawdźmy, czy na pewno tą włócznię.
A, mamy tu burzomiot i lodomiot. Dobra. Zmodyfikujmy jeszcze burzomiot. Plus 44 porażenie. Plus 60 poręczność. O, plus 44 porażenie dołożymy do burzomiotu. Nie wiem, czy będę używał tego lodomiotu, ale plus 51, proszę, jaki tutaj mamy. Plus 51 do mrozu. Także na pewno będą te urządzenia zadawały znacznie większe damage niż tak naprawdę potrzebujemy, podejrzewam. Dobrze, ponieważ mamy konika. Chodź, biegunku. Czy jak ty się nazywasz? Śmigaczu. Pojedziemy sobie konikiem. Te 900 kroków w kierunku ryczącej góry. Jedź, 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 spokojnie, jedź tędy. Nie stresuj się. Te maszyny nie są w stanie nas dogonić, bo za wolno biegają. No już jesteśmy w połowie drogi. Raczej korzystamy z okazji, żeby jeszcze troszeczkę przyjrzeć się tym.
O!
Uuu! Konia nam zepsuł. A, to ta wieża tu jest.
Trzeba ją wyłączyć na dobre.
A ty to wszystko co? Tu zaczęli bić. Nawet konia mi zepsuło. Patrzcie, jaki numer. Mojego własnego konia.
No i co? Pobiły mnie trochę i uciekły? Nie no, ja im tego nie mogę podarować przecież. Tą wieżę trzeba zniszczyć. I wyłączyć, bo będzie mi tutaj broiła. No dobra. Prościej jest ją zdominować.
Muszę wyłączyć tę wieżę.
A bronią ją mocno. Dobijamy. Drugim tutaj poważnym problemem jest to, że ta wieża naprawia te maszyny. Trzeba je stąd wyciągnąć. Zanim zaczniemy je zabijać, trzeba je stąd wyciągnąć i pozabijać pojedynczo. Dobra, jeden zdjęty. I dobicie. Dobra, jest to jeszcze ten duży. Mocno ruchomy jest, przez to nie mogę go za bardzo.
Skubany mocno się broni. Dobra, jest mój. Dobity. To wszyscy. No dobra. Wieża zdominowana. Ale chwilę nam to zajęło.
Z tą wieżą będzie ciężko.
Jak sobie nie poradzę z wieżą, jak właśnie ją zabiłem? A, tam jest jeszcze jedna. A dlatego one się tutaj jedna drugą chroniła. No dobra. Wyłączano obydwie.
Banukowie mogą dać za niebieskierki dobrą cenę.
No, trzeba przyznać, że te nam troszeczkę tutaj nabroiły. Ale nie na tyle, żeby nas zatrzymać w tej drodze na szczyt góry. No to lecimy. Lecimy dalej. Zimno, mroźno.
O, tu mamy jeszcze jakąś wieżę gdzieś w pobliżu. Dobicie? Uuu, zbili mocno. No, widzę, że te tereny są mocno pilnowane. I krytyczny atak by się przydał. No dobra, następna wieża.
Zobaczmy, jak to działa.
Zdominowana.
Haha, padł na ziemię!
No dobra, porobione. Teraz by się trochę lekarstw by się przydało, bo tego nam brakło. Ale drugi teren też oczyszczony. Kurczę, to dosyć, dosyć dużo tutaj rozrabiali, widzę. No dobrze, dotarliśmy do wioski, w której mamy się spotkać z naszymi przyjaciółmi, z naszymi nowymi podwładnymi.
Nigdy nie byłem na południu za Kurhanem.
Tak naprawdę.
Szalony król Słońce o to zadbał w dawnych.
Zapiszmy.
Poluję w zmrozinach od lat i aż do dziś nie widziałem żyrafa wolnego.
No widzicie, a dzięki mnie macie żyrafa naprawionego. Co my tu jeszcze mamy?
Chciałbym z tobą porozmawiać. Słyszałem o tobie, łowczyni.
Bandyci może i przekradli się.
Każdy z wersów twojej pieśni opowiada o niezwykłym zwycięstwie. Jej nuty brzmią w całym kraju.
Tak? Już śpiewałem o mnie pieśni?
Muszą być przesadzone.
Jestem tutaj przez 2 godziny i już śpiewałem pieśni.
Zbrzmiewała w Ban-Ur. Umnak, łowca legendarnych maszyn. Dlatego tu jestem. Po kolejną. Zwie się Drążący pod śniegiem. Tak było za mojej młodości.
Drążący pod śniegiem.
Pięknie zakończyłbym moją pieśń. Ja kiedyś podróżowałem między Ban-Ur a krajem bez postoju na sen. Teraz jednak bolą mnie wszystkie kości. Ale ty pokonałaś Arataka. Masz już swój werak. Jeśli choć połowa twej pieśni jest prawdą, tylko ty możesz mnie zastąpić.
Mam zapolować dla ciebie?
Nie tylko dla mnie, nie. Dla przyjaciela.
Jesteśmy już przyjacieli? Przyjaciółmi?
Ta maszyna, drążący pod śniegiem. Warto przejść cały kraj, by na niego zapolować?
Niektóre pieśni posiadają refren, powrót minionej chwili. Tak musi być.
Czyli polowałeś już na niego.
Minęło już chyba 20 zim. Byliśmy tak blisko powalenia drążącego, bliżej niż ktokolwiek inny.
My?
Ja i przyjaciel. Był wtedy wodzem mojego weraku, zręcznym łowcą.
No to już wiem o co.
Co kilka lat drążący pojawiał się w innym miejscu. Dwóch wielkich wodzów okryto przez niego całunami. Mój przyjaciel został trzecim. Te łowy chciałem je odbyć na jego cześć.
Pomogę ci. Zapoluję dla ciebie.
To na pewno ważna sprawa, Umnak. Czemu chcesz, żeby ktoś inny pokonał tę maszynę?
Nie potrafię już stawić czoła drążącemu. Chyba nigdy nie umiałem. Gdy stanę przed nim, to mnie zabije. Nie mam wątpliwości. Krew banuków w moich żyłach pragnie samotnego starcia z drążącym. Lecz muszę zobaczyć, jak ginie. A martwi nie widzą zbyt wiele.
To fakt.
W porządku. Zrobię, co mogę.
Jestem pewny, że możesz wiele. Według legend drążący pod śniegiem powraca tu co 6 zim. Słyszałem pogłoski, że zadomowił się na północno-wschodniej granicy kraju. Dobrych łowów.
Znajdziemy go. Znajdziemy go specjalnie dla ciebie.
Tu jest jeden quest poboczny, to jeszcze jeden tutaj będzie.
To nie pierwsi bandyci, jakich widzieliśmy w kraju, ale z pewnością jedni z najgroźniejszych.
Jesteś Aloy, tak?
Mhm.
Znaczy Burgrend mówił, że możesz mnie szukać. Varga. Miło mi. Hej, ale ta włócznia to jest cacko. Pewnie ją poprawiałaś, prawda?
Ulepszyłam ją, tu czytam. Masz dobre oko do broni.
Żeby ci banukowie myśleli jak ty. Nie mogę tu sprzedać części jastrząb błyska. Wszyscy chcą tylko nudnych łuków i włóczni straszne. Ja lubię bardziej niezwykłe rzeczy. A banukowie potrafią. Jak ta włócznia, co ją nosi Aratak. Lodomiot. O, albo broń tej Urei. Ile bym dała, żeby pogmerać w bebechach. Poczuć palcami te błyskawice.
No mam taką, mogę ci dać.
Ogólnie w bebechach czegoś. Ostatnią robotę dali z miesiąc temu. Broń plującą ogniem. Niezbyt poszło.
No to co my jej damy? Damy jej lodomiot, czy damy jej lodomiot? Masz.
Ja mam lodomiot. Taki jak Arataka. Chcesz zobaczyć?
A mówisz poważnie?
No jasne.
Tak, tak, z wielką chęcią. Dobra. Wyraźny błąd w projekcie. Jakby zamienić te... Tak, to chyba... No bo wierz mi lub nie, ale ona działa, łaskawie licząc, z połową mocy.
Ciągle mówisz ona.
A, tata mówi, że każda broń to ona. Chyba nie rozumie, że to w sumie komplement. Więc słuchaj, jakbyśmy miały żuchwę gromoszczęka, to przekładnie byłyby naprawdę porządnie nasmarowane. A ja... O ile pójdziemy tam razem.
Żuchwa gromoszczęga. Dobrze, to jeszcze burzomiot poprawmy.
Znasz kogoś, kto ma broń taką jak Urea.
Nie masz.
Sama zobacz.
No jasne. Popatrz na... Więc cewki generują iskrę, ale tu nawet nie ma źródła mocy. Nie skłamię. Jest piękna. Ale są rzeczy piękne i piękniejsze. Potrzebny nam szpon burzoptaka.
Mhm.
Płyną po nich jak woda po kaczce. A ja wiem, gdzie tak jest. Zapolujmy, a uczynię tę broń twym najlepszym druhem. No, drugim.
Już cię lubię.
Więc ostatni projekt nie wypalił.
Wcale nie. To była moja najlepsza robota do tej pory. Tylko transakcja nie wyszła. Jakiś miesiąc temu ten cały Olgrud, oseram jak ja, poprosił o zrobienie jednej rzeczy. Wiesz pewnie, jak nadymacz pluje strumieniem ognia z gardzieli, prawda? To to, tylko obsługiwane ręcznie.
I ty to zrobiłaś?
Tak? To był mój ogniomiot. Byłam z niego dumna. Ale Olgrud przysłał notę, że chciałby zobaczyć postęp prac. Zjawiłam się, a on przyszedł z grupą cholernych bandytów. I rzecz jasna, po co płacić, skoro można sobie wziąć?
Zabijemy go.
A broni zwiałam. Nie patrzyłam za siebie aż do szczeliny.
Dobrze.
Dowcip polegał na tym, że jeszcze nie skończyłam.
Zaraz, więc broń, którą ukradł, nie działa?
O nie, działa! Tylko jakbym miała czas i więcej części, to by działała tak naprawdę.
No dobra. Czyli mamy zdobyć...
Trzeba nam części z burzoptaka i gromoszczęka. Wiesz, gdzie je znajdę?
Zgadza się. Chociaż czeka nas wyprawa. Gromoszczęka spotkamy w Dolinożlebie, a burzoptak siedzi koło Wolnogóry. Zobaczymy się na miejscu. Będzie fajnie.
No będzie ekstra, super. Super, no to mamy jakiś plan działania. Potrzebujemy szczęki i szponu, żeby te bronie trochę podbić. Tylko pytanie teraz, czy chcemy to robić teraz? Aha, czy to jest jedno i drugie jest tutaj, tak? Tu mamy jeszcze jedną wieżę, której nie zrobiliśmy. Ale nie widzę, żeby ona nam pozaznaczała jakieś miejsca, do których moglibyśmy się dostać. A, tutaj mamy jedno. Drążący pod śniegiem. To jest jeden. A tu są pewnie te burzoptaki. Okej, czyli to jest drugie miejsce. No okej. To jest jakiś plan na przyszłość.
Nigdy nie uwierzyłabym, że
Szczelina zaopatrzona. Gotowe.
A zwiadowcy szukają lodowych pazurów.
Jest nas więcej. Jeszcze trzech łowców przeszło próbę.
No okej, świetnie. Pogadajmy z Aratakiem.
Celem było odbić górę.
Bądźcie gotowi sprawdzić włócznie. Jeśli nie wrócimy, sami będziecie musieli bronić kraju. Oczywiście, o ile nasz wódz się z tym zgodzi.
Racja, zgadzam się, ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie.
Wodzu?
Brzemię przywództwa nie jest lekkie.
Właśnie widzę. Powiedz mi, co się stało z pierwszą wyprawą?
No zobaczmy.
Prowadziła nas na szczyt, ale drogę zagradzała jakaś brama. Dziwny kocioł, nowy metal. Próbowaliśmy się przebić, ale bezskutecznie. Byliśmy wyczerpani. Przed nami zapora, za nami maszyny. Wydałem rozkaz odwrotu. Drogo nas kosztował. Lecz gdyby nie to, stracilibyśmy wszystko. Miałem nadzieję, że oszczędzę Urei powtórki.
Jak sądzisz, co jest za tymi wrotami?
Nie mam pojęcia. Wielkie złoża metalu i ten szum. Nie ma tam nic świętego. Maszyny i śmierć. Oto co skrywa ta góra. Nasza śmierć lub demona.
A jeśli znajdziemy panią?
To może powinniśmy skrócić jej cierpienia.
Może? No dobrze. Powiedzmy się jeszcze.
Pewnie nie rozmawiałeś jeszcze z Urą.
Coś o naszej siostrze?
Tego właśnie chcę. Wrócić do ryczącej góry. Tylko tego pragnie. Powinienem wiedzieć, że znajdzie sposób na odepchnięcie mej włóczni. Kiedy Kardża zabrali moją siostrę, wróciła odmieniona.
Wiesz, co spotkało Ureę, kiedy była więziona przez Kardża?
Jako szamanka radzi sobie z maszynami. Tropi je, obezwładnia. Kardża kazali jej chwytać maszyny do kręgu, gdzie następnie szczuli je na niewinnych. Włączyli ją do swych krwawych zabaw. To hańba, cierpienie pod bezlitosnym słońcem.
Ale przeżyła.
Ale przetrwała. Przetrwała wyłącznie dzięki zachowaniu pamięci o pani. Cel jej życia. Tylko to jej pozostało.
Pamiętaj tylko, cieszę się, że idziesz ze mną.
Ktoś powinien chronić Ureę.
W sumie tak naprawdę to dosyć smutna historia, którą on nam tu opowiedział. No i tam musimy iść, żeby spotkać się z Ureą. Ale myślę, że to jest rewelacyjne miejsce, żeby się rozstać i zobaczyć w kolejnym odcinku. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.